Cześć, ja mam na imię Marcin, witam Cię na moim kanale, gdzie chcę dzisiaj mówić o wychowaniu i o tym, jak jeszcze możesz nawiązać współpracę z Twoim dzieckiem. Mam nadzieję, że temat wydaje się interesujący, dlatego już teraz zapraszam Cię na to wideo. Zaczynamy! Dziś chcę Ci podać dwa kolejne narzędzia tego, jak możesz w prosty i łatwy sposób nawiązać współpracę. E, dlatego bez dłuższych wstępów zaczynam od pierwszego z nich i można je w skrócie opisać jako opisz, co widzisz. Rzecz e, e, może wydawać się prosta, może wydawać się banalna, ale myślę, że niewiele osób wie, jak zrobić ją dobrze, poprawnie i pozytywnie. Bo myślę, że bardzo często w swoim życiu opisujesz to, co widzisz, ale te opisy bardzo często pewnie zmieniają się też w na przykład kazania, czyli opisujesz to, co widzisz i opisujesz, jaki to ma wpływ na klimat, środowisko, ekosystem, ustrój w państwie, jakie są tego inklinacje moralne, jak można tą kwestię rozwiązać i oczywiście masz tutaj od razu kilka gotowych rozwiązań, które tylko są dobre, a żadne inne rzadko wchodzą w grę. I generalnie tego typu kazań rzadko chce się słuchać. Po drugie, z reguły są zbyt długie i często zapominamy już na końcu tego, co było na początku, co było powodem takiego kazania czy takiej wypowiedzi. Dlatego opisuj to, co widzisz, ale po pierwsze rób to bardzo krótko, najlepiej jednym zdaniem. O jednym słowie już mówiłem w, w jednym z poprzednich filmów, ale możesz też to zrobić jednym zdaniem i najlepiej bezosobowo. Przykład, jeżeli widzisz, że twoje dziecko wyjęło mleko z lodówki, bo miało ochotę tak na przygotowanie sobie na przykład płatków. Płatki zostały zjedzone, ale mleko cały czas stoi na stole w kuchni. W takim wypadku po prostu to zauważ, opisz, że widzę mleko, które stoi na stole. Do tego możesz dodać jakąś dodatkową informację bądź konsekwencję. Czyli możesz to zrobić przez powiedzenie: ok, widzę mleko, które stoi na stole. Mleko, które nie jest schowane w lodówce, może ulec zepsuciu. Albo widzę mleko, które stoi na stole. Mleko dobrze się czuje, kiedy jest w lodówce.
I to z reguły wystarcza, żeby dać jasny sygnał Twojemu dziecku do działania. Bez wytykania palcem, bez wyrażania jakichś dodatkowych opinii, jak na przykład krowy cierpią z uwagi na to, że to mleko zostało zostawione. Po prostu krótka, zwięzła informacja w trzeciej osobie i z reguły to wystarcza. Możesz to zastosować na setki różnych rzeczy. Jeżeli jakieś narzędzie nie zostały schowane, to zauważ, że narzędzia, miejsce narzędzi jest na przykład w skrzynce na narzędzia. Jeżeli są brudne ubrania w pokoju Twojego dziecka, wówczas też powiedz, ubrania, miejsce brudnych ubrań jest w koszu na bieliznę. Pomyśl, jak Ty możesz zastosować to narzędzie w swoim życiu, w swoim wychowaniu, w swojej pracy z Twoim dzieckiem. To już może wystarczyć, żeby osiągnąć zamierzony cel, zamierzony efekt. Drugim narzędziem, o którym chcę dzisiaj powiedzieć, to jest docenianie małych postępów. I też rzecz może wydawać się błaha, ale ma naprawdę wielką moc i naprawdę potrafi wypracować bardzo duże rzeczy. Bo myślę, że wielu z nas jest mistrzami w spojrzeniu na sytuację i przekazaniu informacji, co nie zostało zrobione, co należy jeszcze zrobić, ile rzeczy jest jeszcze do zrobienia, jak mało zostało zrobione, a co jeszcze możemy zrobić. Skupiamy się na tym, tak, co dopiero jest przed nami. A myślę, że warto po pierwsze właśnie skupiać się na tym, co już zostało zrobione. Chociażby to będą bardzo małe kroki, bardzo małe rzeczy. Jest to też taka technika właśnie małego kroku, który umożliwia zrobienie wielkiej rzeczy. Po pierwsze tak, to narzędzie daje Ci możliwość pracowania nad czymś pozytywnym, daje Ci możliwość zaczęcia współpracy od czegoś dobrego, od docenienia tego, co już rzeczywiście zostało zrobione. Po drugie, ono też może zacząć budować nawyk. Często jest też tak, że mamy zbyt dużo oczekiwania wobec naszych dzieci, czyli oczekujemy, że one coś wykonają i muszą to zrobić od razu, muszą to zrobić natychmiast, tak jak my sobie tego zażyczymy, ale warto się nad tym zastanowić i po pierwsze te oczekiwania, no, sprawdzić, czy one rzeczywiście przystają do rzeczywistości, a po drugie zacząć od bardzo małych oczekiwań, bardzo małego kroku, który może spowodować, że dana rzecz zostanie powoli wprowadzona i powoli wypracowana. Generalnie nawyki się buduje przez małe kroki i ty, doceniając to, co już zostało zrobione, dajesz dziecku pozytywne wsparcie, dajesz dziecku siłę do tego, że może pracować nad czymś dalej.
Nie skupiając się na tym właśnie, co jeszcze jest do zrobienia, a to, co już zostało zrobione. Chociażby rzeczy nie wiadomo jak małe. I jeżeli na przykład twoje dziecko bawiło się puzzlami i ma te puzzle pozbierać, otrzymało od ciebie komunikat, że teraz jest czas na zbieranie puzli. I nawet przyniosło pudełko. I po chwili zajęło się jakimś całkowicie innym tematem, całkowicie inną zabawą, to patrząc na tę sytuację, zacznij od tego, że to pudełko zostało już przeniesione. I świetnie, bo puzelki będą miały miejsce, tak, żeby się w to pudełko schować. Komunikując sprawę w ten sposób, dajesz szansę sobie i twojemu dziecku, żeby ono kontynuowało tą czynność i schowało te puzzle. I dajesz to w bardzo pozytywny sposób. Jeżeli twoje dziecko ma teraz czas na odrobienie lekcji i nawet przyniosło ten tornister do biurka, wyciągnęło jakiś zeszyt, po czym zajęło się całkowicie inną zabawą, wówczas wchodząc do pokoju, widząc taki stan rzeczy, zacznij od tego, że ten tornister już ktoś musiał przynieść, on został przyniesiony. Ten zeszyt został już położony na biurku. I doceń to, że pewne kwestie już zostały zrobione i daj wsparcie, żeby móc tą czynność kontynuować. Dlatego zachęcam Cię, żebyś po pierwsze u siebie zaczął zauważać takie drobne rzeczy, które robisz. Doceń siebie samego za to i też staraj się zauważać te drobne rzeczy u Twojego dziecka, u Twoich dzieci, tak aby na tym budować rzeczy coraz większe. Ja w swoim życiu bardzo często stosuję te metody i tutaj takim przykładem, kiedy stosuję je łącznie, jest na przykład wyjście na spacer. W moim celem jest, żeby moje dzieci chodziły na spacery o własnych nogach, żeby lubiły chodzić. Chcę w nich to wypracować. I gdy wychodzimy na spacer, oczywiście moja młodsza córka widzi wózek i od razu o ten wózek zapyta. Dlatego wtedy zauważam to, co rzeczywiście jest, czyli zauważamy i sprawdzamy, czy mamy nogi. Widzę dwie nóżki, komunikuję jej to, jeżeli potrzeba, to sprawdzamy, czy te nóżki rzeczywiście tam są, czy każdy z nas ma nogi, czy nikt nóg nie zapomniał, po czym komunikuję, że nogi służą do chodzenia i to wystarczy, żeby po prostu wyjść na spacer. I oczywiście po pewnym czasie córka się męczy, no i na przykład chce, żeby ją wziąć na ręce. Dlatego tutaj stosuję to drugie narzędzie doceniania małych kroków, gdzie z reguły obracamy się za siebie i patrzymy na to, jaki dystans, prze-, jaki dystans już przeszliśmy. Przekazuję jej informację o tym, jak ona, ile ona już przeszła od na przykład domu, albo od tamtego drzewa, albo od jakiegoś miejsca, tak? I ona to przeszła na własnych nogach.
I to też z reguły wystarczy, żeby iść dalej. Oczywiście nie można tego ciągnąć w nieskończoność, w końcu kiedyś dziecko się zmęczy, trzeba dać jej chwilkę odpocząć, na przykład niosąc na barana. I z reguły na końcu spaceru, jak już jesteśmy przy naszym domu, tak też jeszcze patrzymy w tył i przekazuję informację, że ta dziewczynka na tych nóżkach przeszła cały spacer i przeszła cały spacer sama. Po to właśnie, żeby budować w niej pozytywne nastawienie do tego, żeby po prostu chodziła na własnych nogach. Mam nadzieję, że znajdziesz takie miejsca, gdzie Ty będziesz mógł te narzędzie zastosować. Podziel się z nami w komentarzu swoimi przemyśleniami na ten temat, albo tym, jak Ty zastosowałaś te narzędzia. Z mojej strony to tyle. Dzięki Ci za ten czas spędzony na oglądanie. Jeżeli film Ci się podobał, polub ten film. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś do osób, które go zasubskrybowały, zachęcam Cię, zrób to teraz. Ja dziękuję Ci za oglądanie i zapraszam na kolejne wideo.